Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Marta Rutkowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny. Już w sobotę i w niedzielę po raz kolejny w poznańskiej Palmiarni odbędzie się adopcja kotów z Fundacji Animalia. Organizatorzy będą szukać nowych właścicieli, którzy zapewnią swoim pupilom ciepły kąt. Wszystkie koty możecie zobaczyć na stronie internetowej Fundacji Animalia. Nieumiejętność parkowania, wymuszanie pierwszeństwa, wleczenie się lewym pasem czy nieużywanie kierunkowskazów to tylko niektóre z rzeczy, jakie mogą denerwować nas na drogach. Część z nich jest wynikiem braku umiejętności lub małego doświadczenia za kółkiem, inne zaś spowodowane są nieznajomością przepisów lub zwyczajnym chamstwem. Jakie zachowania kierowców najbardziej irytują poznaniaków, pytała Anna Białka.
Bardzo dużo podróżuję i bardzo denerwuje mnie to, że kierowcy zachowują się, jak byliby sami na tej drodze. Są bezczelni, nie przepuszczają, gdy mają taką możliwość.
Najbardziej denerwuje mnie chamstwo na drodze.
Jako uczestnik ruchu drogowego najbardziej denerwuje mnie niecierpliwość innych kierowców, szczególnie kiedy bez potrzeby trąbią na mnie, jakby nie mogli poczekać sekundy na przykład na światłach.
Denerwują mnie kobiety, bo nie potrafią jeździć.
Nieprzestrzeganie zasad kultury na drodze.
Mimo ciągłych opóźnień powodowanych remontami dróg oraz licznych awarii komunikacji miejskiej wciąż chętnie z nich korzystamy w naszym mieście. Jak się okazuje, nawet chętniej niż kiedyś.
Opublikowane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji dane wykazały, że w 2011 roku sprzedaż biletów wzrosła o 3% w stosunku do roku poprzedniego. Jednym z głównych powodów takiej sytuacji jest z pewnością droższe paliwo. Poznaniacy, by zaoszczędzić, zostawiają auta w garażach, ale czy dalej będą to robić? Być może już niedługo ceny biletów jednorazowych wzrosną od 40 do 60 groszy, a miesięcznych nawet o 20 zł. Wśród wielu głosów krytycznych warto posłuchać jednego ze spotkanych przeze mnie użytkowników komunikacji publicznej.
Wydaje mi się, że to było nieuniknione. No, wszystko drożeje, benzyna drożeje, utrzymanie drożeje, no i tylko kwestią czasu było, aż zdrożeją bilety. No musimy się z tym pogodzić po prostu.
Na szczęście wiosna coraz bliżej. Już wkrótce wszyscy, którzy nie chcą pogodzić się z wyższymi cenami biletów, będą mogli zamienić zatłoczone tramwaje i autobusy na rowery lub spacery. Dzięki temu nie tylko zaoszczędzą, ale i zadbają o swoje zdrowie. A przecież w zdrowym ciele zdrowy duch. Radio Rotunda, Błażej Daracz.
Każda pora roku przynosi ze sobą ciekawe sposoby spędzania wolnego czasu. Wiosenne spacery, letnie nie zawsze odpowiedzialne zabawy nad wodą, a później przychodzi jesień i zima, kiedy to ludzie mimo niebezpieczeństwa podczas mrozu wchodzą na rzeki i jeziora. O tych nieodpowiedzialnych zabawach powie więcej nasza reporterka.
Odkąd nastały mrozy, każdego dnia możemy zaobserwować ludzi chodzących po rzekach i jeziorach. Bywa, że to nie tylko spacery, ale również zabawy na łyżwach, a czasem nawet niebezpieczne jazdy samochodem po tafli lodu. Wielu osobom czas mrozów odbiera wyobraźnię. Codziennie po jeziorze Maltańskim spacerują setki ludzi. Mimo ciągłych ostrzeżeń, amatorów zimowego szaleństwa na lodzie nie brakuje. Podkomisarz Dariusz Białkowski, komendant Komisariatu Wodnego w Poznaniu, apeluje, że lód w każdym miejscu ma inną grubość. Tej zimy w Polsce wypadków na lodzie było naprawdę wiele.
Koło Połupina w województwie lubuskim na rozlewiskach Odry zginęły dwie siedmioletnie bliźniaczki. W Kruszwicy na szczęście udało się uratować szesnastolatka. W styczniu nawet nad Maltą doszło do wypadku, kiedy to kobieta, biegnąc za własnym psem, weszła na taflę lodu, która się pod nią zerwała. Uratował ją przybywający nieopodal strażak. W poniedziałek pół miliona Wielkopolan zaczęło ferie zimowe. Może warto pomyśleć o bezpieczniejszych sposobach spędzania wolnego czasu w te zimowe dni? Dla Radia Rotunda Aleksandra Balczyńska.
Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny serwis informacyjny.